No, musimy walczyć, wykonywać różne rzeczy, wymijęcia, wtrafienia, szósta odpowiedź zasłona i takie różne.
W szermierce kocham to, że po prostu jest rywalizacja i to jest sport indywidualny.
Miałam pokaz w szkole. Bardzo mi się podobało, że się walczy. No i właśnie tak namówiłam rodziców, poszłam na halę i spodobało mi się. Zaczęłam trenować.
Naprawdę super impreza stworzona przez nasz klub i przez Kaskadę. Myślę, że dużo ludzi się zainteresuje dzięki tej imprezie szermierką.